Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugiej części tego filmu z oglądaniem naklejek Kubusia. W tamtym filmie były takie naklejki, 4, i teraz też będą 4, ale teraz nie są już wszystkie w tym samym smaku Kubusie, tylko są w innych smakach. O. Niektóre, dwa są takie same, a dwa są inne. Więc tutaj mamy smak taki, ten Kubuś jest akurat taki jasny. I mamy smak pomarańcza z jabłkiem. Tutaj mamy smak marchew, malina, jabłko. Tutaj też. I tutaj mamy banan, marchew, jabłko. Więc 4 soki znowu są. Więc przejdźmy do pierwszego soku. Od tego zaczniemy. I też mam tą samą kartkę, która była w tamtym odcinku. Więc zacznijmy rozpakowywać. Tu są, o, to jest ta naklejka z tej innej serii, nie z tej buźka. Mam tutaj Kubusia, który chyba wędkuje, nie, walczy mieczem. No, taki na zielonym tle. Więc taka może być ta naklejka. Odklejamy. A niech to odklei mi się z całą tą. O, teraz. Dobrze, naklejka jest już przyklejona. I teraz odkładam ten papierek i zwijam sobie z powrotem. Dobrze, odłożę ten soczek już na bok. Dobra, kolejny sok. Gdzie on ma? Wow, zobaczcie, tutaj mam takiego jasno <laughs> Jasno-pomarańczowego ludzika, który ma otwartą buzię. Jest bardzo ładny, ten, bardzo mi się on podoba. Ten ludzik, ale nie przebija nadal mojej ulubionej fioletowej naklejki, którą pokazywałam w tamtym odcinku. Dobrze. Dobra. Kolejny sok. I myślę, że będzie więcej takich filmów. Może kiedyś będzie więcej. Na razie, wow, spójrzcie. Tutaj mam takiego, chyba to jest ten sam, podobny do tego, co był w tamtym filmiku. Więc spójrzcie, on ma takie dwa wystające ząbki i takie jasno niebieskie policzki i takie przymknięte oczka. Jest on taki jasny, bardzo mi się on podoba, ale chyba, no, jest jaśniejszy od tego, co tam był, ale bardzo podobny. Chodzi mi o tego niebieskiego. Więc, dobra, zwijamy i bierzemy już nasz ostatni sok, który ma najbardziej, bardzo ładny kolor, ale nie wiem, chyba tu nie będzie tej naklejki buźki, tak samo jak chyba tylko w tym smaku, więc będę już kupować te same, te smaki, te jedne, te malina, marchew, malina, jabłko. Bo w nich są te takie naklejki, ale zobaczymy, co będzie w tym, może będzie, ale raczej nie będzie buźki, bo buźki są w tych malinach, jabłkach. No, wiedziałam. Mamy tutaj Kubusia, który odbija tenisa. O, on gra w tenisa stołowego. Też mamy takie paletki w szkole w takim samym kolorze do grania tenisa stołowego. Ale już.
Dobrze. To wszystkie soki. Już są one obrane z naklejek. Tak wyglądają moje naklejki. Żółta, żółta, niebieska, fioletowa, zielona, pomarańczowa, niebieska i zielona. Takie naklejki. Jeszcze raz porozmawiamy o tych moich nowych. Tutaj mamy Kubusia, który mieczem walczy i na każdym obrazku z tych kubusiów one mają taki sam ubiór, czyli taką białą koszulkę z napisem K i z takimi spodniami. Potem mamy pomarańczowego ludzika, który ma otwartą buzię i chyba tu, tak, ma jeszcze jednego zęba, ma jednego zęba. I ten ma dwa i jest bardziej jaśniejszy od tego, co tutaj mamy. I ostatni to jest Kubuś, który gra w tenisa stołowego czerwoną paletką. Dobrze. Myślę, że więcej będzie takich filmów z naklejkami tych kubusiów, kubusiów, no dobra, kubusiów, Kubuś Go, Kubuś Go, o tu piszę, Go. No, więc teraz będę kupować już te smaki marchew, malina, jabłko, bo one są właśnie z tymi buźkami. Ale takie dwa się mi zdarzyły też, mogą być te kubusiowe. No więc zapraszam Was do innych odcinków z tej serii i nie z tej serii. Powtarzam to samo, co w tamtym filmie. No i zapraszam Was do innych takich filmów. I to wszystko. Pa!